Pochować umarłego, jałmużna. Dużo łatwiej jest z tytułu, że ktoś umarł. My już tego języka nie stosujemy, ale czułe słówka kierować i różne te wszystkie twarzyczki, serduszko czarne, takie, owakie. My już tych serduszek raczej sobie tam nie poślemy, chociaż to jest język uczuć, więc jak kogoś z kimś tam w prywatnym obiegu łączą takie, a nie inne zależności, to symbolem się przekazuje coś, czego słowa nie wyrażają, albo wielu słów by potrzeba. Nadużycie nie znosi użycia. Dla ludzi jest. My w każdym razie to rozpoznajemy na ten sposób. Może byśmy sobie już, już dzisiaj takich różnych tam znaczków nie posyłali, tym bardziej osobie, która doświadcza śmierci kogoś bliskiego, ze słowami może być różnie, w każdym razie mowa zasadniczo nic nie kosztuje. Słowa można przesyłać o tym, że się współcierpi, o tym to, o tym to, a na pogrzeb nie każdy musi chcieć się wybrać, bo to już kosztuje, to jest jałmużna. Kosztuje nie pieniądze w pierwszej kolejności, chociaż to jakby było jako, jako motyw, to ma swoje, swój ciężar. Nie mam, jak mam czynić. Kosztuje siebie. Trzeba ofiarować czas, przestać zajmować się sobą. Czy tu jest nawiązanie do niedawnego pogrzebu świętej pamięci Kariny? I tak, i nie. Ty wiesz. Można na pogrzeb udawać się z niewłaściwych powodów, nie na modlitwie, żeby się modlić, tylko żeby mnie odnotowali, że byłem. Tak może być, naganne. Ty wiesz. Księdzu jest obowiązek mówić na okoliczność, gdyby było tak albo inaczej. Jak jest przed Bogiem, jest. Stoisz przed Bogiem.